Yy, Okej, słuchajcie, kolejny raz przegrało mi nagranie. Nie wiem, czemu tak mam, ale yy, na YouTubie wejdą trzy odcinki. Oczywiście to będzie, yy, to nie będzie zmontowane jako wszystko, tylko po prostu yy, wstawię to po kolei, jak to powinno być. A otworzę sobie skrzynki. No niestety nic nie wleciało. Yy, tu mój kolega gra. Yy, napisałem do niego, żeby yy, trochę poczekał, bo nagranie mi się zatrzymało. I żeby na razie grał sam. Także teraz wbiję i go zapraszam. Tylko pytanie, kiedy on wbije. Jak chcecie, to wbijacie do, do tego klanu. Yy, ok, kolega dołączył. I teraz gramy. Dobra, słuchajcie. Wezmę sobie ładowarkę, bo mam pod ręką. Także podłączę sobie tu telefon. Dobra, okej. Dobra, ja uciekam, żeby mnie nikt nie zabił. O, mój zbawiciel. X D.
Tu widzę, że ją biją, że y, biją. I pierwsze miejsce, jak zwykle. Y, mam pytanie. Czy chcielibyście też y, odci- y, odcinki z mojego pierwszego konta, y, gdzie mam siedem tysięcy puch? Ok, to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.